Cześć, Halusie, z tej strony Elis, a przed nami kolejny odcinek różnic w drzewie genealogicznym. I jak zawsze, ja prawie w każdej swojej serii mówię, o, dawno mnie tutaj nie było. I to jest prawda, dawno mnie tutaj nie było i średnio pamiętam, co się działo, ale pamiętam jedną rzecz, przez którą musieliśmy pozbyć się psa. Mając na myśli pozbycie się psa, niestety musieliśmy oddać tego pieska do naszej rodzinki, do San Myshuno, czyli do rodziców Oktawii i do jej siostry, ponieważ jak wchodzę do kasy, to mi giną simy. I zrobiłam najbardziej madykową rzecz, jaką można było zrobić, czyli pojawiły się dzieci, pozbywamy się zwierząt, nie? Oczywiście nigdy tak w życiu nie można robić, ale naprawdę miałam tutaj już podbramkową sytuację, a że Frederick ma bardzo złe wspomnienia, jeśli chodzi o koty, i mimo że był serek, no to jednak jego matka była zafiksowana na punkcie kotów i prawdopodobnie te koty kochała bardziej od niego, więc postanowili, że jednak jeśli już muszą którejś ze zwierząt oddać, to postanowili oddać Bubi, bo Frederick na pewno z większą dozą miłości podejdzie do Bubi niż do Ananasa. Dlatego Ananas został z nami, niestety Bubi już z nami nie ma, ale możemy ją oczywiście zawsze odwiedzać, bo ona jest teraz w dobrych rękach i na pewno będzie miała spokojniej w życiu niż tutaj w tym domu. A ja przy okazji, póki pamiętam, to ja zmienię to sobie w MC Command, że nie mogę mieć więcej niż 8 simów na parceli, bo dzieją się cuda. Tak, maksymalną wielkość rodziny miałam ustawione na 20, zmienimy sobie na domyślne 8. Będziemy musieli zrestartować grę, ale ze spokojem to nie musi być teraz. W każdym razie już za świeżej <laughs> pamięci to wszystko się zadziało, już nie będziemy mieć takich podbramkowych sytuacji. Co się dzisiaj będzie działo, powiem wam, że nie pamiętam. Nie wiem, czy dzisiaj jakieś urodzin nie miało być. Tak, czyje? Bliźniaków. Deny i Dominik będą mieć urodziny, co jest fajną rzeczą. A tutaj? A tu będą miały urodziny za 2 dni. Jezu, mamy, zobaczcie, cały tydzień urodzin. Calusieńki. Ej, Daniel jest starszy od Oktawii. Dobra, no dobrze, dobrze. Okej, to w takim razie, jako że dzisiaj będziemy mieć urodziny, no to kolejna impreza, nie? Kolejna impreza, ale myślę, że nie będziemy już robić wielkiej imprezy tutaj na tarasie, bo nie stać nas na to. Ja nie jestem za tym, żeby to zrobić. Musimy te pieniądze jednak dość oszczędzać. Wyrzuć jedzenie. Mamy do remontu jeszcze przecież dom. Zobaczcie, kuchnię mamy do wyremontowania, te szafki, lodówkę, sprzęty. To wszystko jest stare już i zniszczone. A tutaj tyle dzieciaków. Co tu się wydarzyło właśnie z tobą, dziecko? Co ty masz? Okej, zaczął się śmiać. No pięknie, cieszę się. A czy wy się w miarę dobrze czujecie? Tak, uff. Co się jeszcze działo, to pamiętam, że Dalia nauczyła się jeździć na rowerze.
Tak, świeże powietrze, nie ma nic lepszego niż rower i wierzę w siebie. Aha, to jest pewności siebie. No i znowu rusza jej się ząb. Ale nauczyła się jeździć na rowerze w końcu sama. Ojciec jej już nie pomagał więcej, po prostu pomógł jej na początku, a ona załapała już później sama. Zaraz nie będzie miała kolejnego zęba. Dobra, dzieciaki widzę, że jakoś tam są, wszyscy śpią, więc niech dosypiają. Jest godzina niecała 7 w niedzielę, więc mają czas, niech sobie... O, a ty co tutaj wstajesz? Gdzie ty idziesz? Nie obudź, idź jeszcze spać. Masz dzisiaj urodziny, musisz być wypoczęty. Czy kogoś zaprosimy? Może zaprosimy dziadków i tyle. Jak zawsze. Będzie na pewno przyjemniej świętować w takim gronie, ale bez imprezy, tylko zwyczajnie tort i już. Czyli dodajemy wydarzenie. Przyjęcie urodzinowe, ale nie prestiżowe, zwykłe przyjęcie. Jubilatem będą oczywiście nasze bliźniaki Deny i Dominik. No i im też będziemy musieli zrobić oczywiście pokój, myślę, że na górze. Goście. Tu Agatę. Słuchajcie, my z Agatą cały czas mamy kontakt. Fajnie byłoby ją zaprosić, bo to jednak nasza rodzina. Ofelia jest już stara. Ona była dużo starsza, znaczy dużo, no sporo starsza była od Frederika, więc no ona wtedy też jest... Deny, ale ty miałeś mieć urodziny. Dlaczego ja mogę cię jako gości zaprosić? Erika, a Frederik? Gdzie jest Frederik? Marcin Harris to jest mąż Agaty. Musimy też go zaprosić, też już jest starszy. A gdzie jest Fredzio? Tu jest Frederik. Dobra. I zapraszamy w takim razie tych gości. No, Deny, Dominik są jako jubilaci. Żywieniowiec nie, miksolog nie, artysta sceniczny nie. To będzie przyjęcie urodzinowe dzieci, więc na około 13 sobie damy u nas w domu. Ej, dodali te ikonki, jakie to miasto, fajnie. O, jest pokazane, gdzie to jest. Więcej. Ej, ale super! Patrzcie, ej, to jest mega. To jest mega, bo zrobili w końcu filtrowanie. Chyba że mam jakiegoś moda. Nie wiem, ale w końcu jest filtrowanie po mieście, w którym możemy te urodziny zrobić. Dla mnie to jest ekstra opcja. Nie wiem, czy to jest mod, czy to faktycznie jest zrobione przez EA, ale jeśli to jest zrobione przez EA, to naprawdę to jest bardzo dobra, bardzo dobry krok i ruch. Tak. Okej, mamy zaplanowane urodziny. Miałam nie robić przyjęcia, nie? Ale oczywiście, no dobra, gdzieś tam urodzin nie zrobię, nie? Dobra, możesz już wstać i trochę posprzątać. Przygotujemy tort. A co ty jesteś taka spięta? Niezrealizowane marzenia, przykro mi. Wyrzuć zepsute jedzenie i będziemy gotować tort. Na tyle gości to powinien być jakiś większy, a może zamówimy lepiej? Co tutaj możemy? Nie, rób wypieki, piecz babeczki. Nie mam tego pudełka, więc będzie robiła sama w takim razie. Pudełka tego od Ravashin, w którym można kupić sobie tort już gotowy. Nieco starsze dzieci dosypiają jeszcze, młodsze już tu się oczywiście musiały rozedrzeć. Weź, wynieś już to dziecko.
Teraz się zlejesz, kolego. No, zdążył. Ale tak ledwo co. Przyjęcie urodzinowe już za godzinę jest? O matko bosko. Matko bosko. O, Dalia straciła ząb. I wykąp tego młodszego, który to był. <laughs> Kurde, nie rozróżniam ich. Który to był? Dustin. Wykąp Dustina. Ale przynajmniej zdążyliśmy zrobić dwa torty. Dodaj świeczki urodzinowe, no i będziemy świętować. Ale jest faktycznie spora różnica między nimi. Może on był albo starszy, albo ona nie miała może dni, jej nie szły podczas ciąży. I to dlatego, jak ona 3 razy 3 dni, 9 dni, może tak być w sumie wtedy. No i dobra, podamy sobie jakieś drineczki, niech będą, chociaż jak już mamy tacę, to uzupełnijmy. Okej, dzieciaki. Wyleciał ci ząb, możesz go włożyć pod poduszkę. O, ale nie, bo to dopiero jak pójdzie spać. To będzie miała wróżkę zębuszkę. Chłopcy nie wiem, gdzie będą mieć swój pokój. Prawdopodobnie tutaj. Zobaczymy jeszcze. A teraz możesz podejść już, bo zaraz będzie impreza. Daniel tylko wykąpie jeszcze młodego, bo on faktycznie tam śmierdział. O, ten sobie śpi. Dobra, dzieciaki są w miarę ogarnięte. To mnie cieszy, bo ciężko. A teraz, jak już te będą dzieciakami, to już powiem wam, że z górki leci. Moim zdaniem leci z górki. O, pierwsza kąpiel. Dobra, dzieciaczki, wstajemy. Jak w ogóle z waszymi umiejętnościami? Bo ja im coś robiłam. Powiem wam, że <laughs> nie robię już z tymi umiejętnościami, nie chce mi się. Ja wiem, że to wyzwanie, wyzwanie, ale generalnie są dobrze ogarnięte. O, ty jeszcze możesz skorzystać z nocnika, to będziesz miał na trzecim poziomie. I to się okaże, że wszystkie dzieci będą miały umiejętności na, tak, na trzecim poziomie. Gdzie to są te twoje umiejętności? A nie, on ma myślenie, korzystanie też na drugim. No trudno, trudno. Kształty jeszcze trochę się pobaw, może zdąży nadrobić. A czy goście nie mieli przyjść już? Czy nie było na 13 to przyjęcie dzisiaj? No tak. Rozpoczyna się o 13, jest 13:33 i nikt nie przyszedł. Nie było też informacji, że zaczynamy imprezę. Coś jest nie tak z tymi imprezami, ale co? Ja nie mam żadnych nowych modów, więc ja nie wiem, co tam się wydarzyło. Ale skoro nikt nie przyszedł, to mi bardzo przykro, bo faktycznie powinni poprzychodzić na 13. No właśnie trwa wydarzenie, no ja nie widzę, żeby to trwało. Co się zepsuło? Dziwna rzecz, naprawdę dziwna. Pomóż zdmuchnąć świeczki Deny, a ty pomóż zdmuchnąć świeczki Dominik będzie.
Fluffy.
Czekajcie, albo nie, nie ma. Chciałam coś zobaczyć, mówiła, nie wiem, czy to będzie kolejne pokolenie, żeby jakieś cechy dawać i tak dalej.
Clevite theme.
O, i jest impreza w gronie rodzinnym. Niestety nikt do nas nie przyszedł, mimo że podobno impreza się rozpoczęła, to nikogo nie ma. Jest mi bardzo przykro i nie wiem, który mod to ewentualnie mógł spowodować. Losujemy sobie cechę, żądny przygód. No dobra. Pachura. Pijama party. Myślę, że może być to drzewo, bo chciałabym je kupić.
Vin.
Denny. A ten drugi? A Dominik?
Huh.
A Dominik jest leniuchem. No to w takim razie, czy mam tutaj jakieś leniwe rzeczy? Guru Friday. Guru Elis. To może pijama party niech zrobi.
<laughs>
Baw się w udawanie domku na drzewie. No właśnie, no powinniście być, kochani. Dlaczego was nie było? Nie rozumiem tego. No coś się zepsuło z tymi imprezami najwidoczniej. Dobrze. Mamy w takim razie dzieciaki już urodziny. Już są więksi. Zobaczymy sobie ich w kasie oczywiście. Ale najpierw możemy sobie zawołać na posiłek. Niech każdy się poczęstuje.
Ufa, Wibney.
Fajne niedzielnie popołudnie, w ogóle wszyscy w piżamach praktycznie. A te nasze dzieci, te najmłodsze, jak się czują? Nieźle, dobra, ten zaraz też pójdzie spać. Zjedzą sobie i zobaczymy w kasie chłopaków, jak oni wyglądają. Ja sobie ich też na szybko przerobię.
Oh, Waga.
Jeden ma siwawe włosy, czy mi się wydaje? Pokażcie się. Ojej, ten ma piegi. A tu? A ten też ma jakieś na twarzy, nie znamiona, tylko jakieś takie pieprzyki, coś. No ładnie. Ładnie. Ciekawa jestem, jak my zmienimy fryzurę, jak będą wyglądać. Ten taki smutałkę. Co się dzieje, Dominik? On cały czas jest smutny, bo jest w cieniu innych. O matko. Czy wy możecie się poczęstować tym piciem? <laughs> Możesz sobie golnąć. Ale patrzcie, jaki obowiązkowy. Myślałam, że umyję te naczynia. A tu jednak nie. No czego płaczesz? Aha, bo ma wzdęcia. Dobra. I od razu lepiej, nie? Ale jest wkurzony. I teraz kolejny spać nie może. Śpij, dziecko, nic ci się nie dzieje. To co? Przebieramy simów, nie? Przebieramy oczywiście. Mamy to. Mamy już i Denego, i Dominika. Młodzi chłopcy też zmienili lekko kolor skóry, bo mieli bardzo nienaturalnie, taki aż pomarańczowy. Nikt w rodzinie takiego nie ma, więc musiałam to zmienić. Tak prezentuje się Denny. To jest jego... Tego na razie po pierwszym stroju, może kiedyś przysiądę do większej liczby. Tu tak szybko właśnie przeklikam, jak oni wyglądają. No i jeszcze jest Dominik. Oni są do siebie podobni dosyć, ale generalnie ładnie chłopcy moim zdaniem.
O, tu mają też te stroje dość do siebie podobne. O, no i to tyle, więc wracamy do gry. Jeszcze ten pokój trzeba zrobić. No. Okej. Chłopcy są ogarnięci. Ten pokój zostawiam na tych młodszych, którzy też niedługo będą mieć urodziny, a ich pokój będzie na górze. Jednemu dałam to drzewo na ten domek na drzewie i ten dom jest dosyć drogi, ale z drugiej strony mamy tyle dzieci, że naprawdę ten dom jest dobrą inwestycją ze względu na to, że te dzieciaki zwyczajnie będą się w nim bawić. No taka jest prawda. To jest, no, pokolenia ta zabawka. Przestawimy. Nie, nie ma to jak przesadzać drzewa, nie? Bo inne trzeba położyć. Dobra. No to będzie tutaj domek na drzewie w takim razie. Zostało nam jeszcze trochę pieniędzy i starczy na urządzenie pokoju. Ten chyba będzie trochę lepszy, chociaż z drugiej strony. Obydwa są malutkie. Obydwa są maciupkie. Czułam pokój. Jest on dość skromny, bez biurka jako biurko, tylko ze stołem, który pełni funkcję biurka, bo zwyczajnie było tańsze. Jedno biurko to małe kosztuje 300 simolonów, no szanujmy się. A potrzebowałabym dwa, bo żeby każdy miał swój kąt. No i mają tutaj, wiecie, łóżko, jakieś tam zabawki. Czy mogą się tym bawić? W ogóle mogą. A, to jako lalki. No i tyle. Mają taki pokoik, wystarczy im. Szkoda, że dzisiaj pada, bo porobiliby sobie ten domek na drzewie. I na pewno fajnie spędziliby ze sobą czas. A tak to lipa, jak zwykle pogodowo. To co, chcesz to łóżko? Możesz mieć przydziel łóżko. Deny, przydziel łóżko Dominik. Dobra, każdy ma teraz swoje łóżko. Ej, teraz przyjęcie. Teraz przyjęcie się zaczęło, tak? Ej, jakiś był bug straszny, przerażający. Ale no nie robimy już tortu jako tortu, no bo chłopcy już urośli, więc po prostu postawimy to, co zostało. No niestety nasi goście się spóźnili. Jak się spóźnili, no to mają pecha. Zawołajmy w takim razie na posiłek albo coś. Możemy zawołać na posiłek. No zobaczcie, jak ona jest wkurzona. Wkurzona, nic dziwnego, bo już dawno byłoby po przyjęciu, po czym goście po prostu przyszli sobie dużo później. A ona myślała, że już będzie po robocie. Nie dość, że ją wystawili na odpowiednią godzinę. O, jeszcze jego wyzywa. Zobacz, twoja mamusia, tak? Twoja mamusia tak wymyśliła. No nie no. Jezus Maria, Marcin Harris, jaki jest stary. Przypominam, to jest mąż Agaty, czyli...
Jak to było z Agatą? Agata i Fryderyk, czyli mąż Oktawii, to było pierwsze kuzynostwo. Tak, bo mama Fryderyka i jej brat to byli, i ojciec Agaty to byli, to było rodzeństwo. No witamy was, ale Agata cały czas jest jeszcze dorosła. Myślałam, że jest młodą dorosłą, albo w sensie, że już będzie seniorka, to się okazuje, że nie. Zapraszam was. Oj, proszę, i teściowa nawet przyszła. Deny, chodź z babcią. Przyjazne powitanie. I Dominik tu gdzieś też z babcią. Przyjazne powitanie. Wy tutaj się nie znacie za bardzo jeszcze, nie mieliście okazji. No nie lubi gotowania, no może nie lubić gotowania. Niech ze wszystkimi się przywitają. Spróbuj się przedstawić, no dziadkowi, to jest słabe. Częstujcie się tortem, kochani, częstujcie się piciem, jeszcze tutaj jest. O, i ty też masz szansę rodzinny całus trochę z rodzinką poprzebywać. Entuzjazmu się z słodyczami. Mu powiedz, masz coś dla mnie? Przyniosłeś coś? Przyniosłaś? Przynieśliście? Zabawne powitanie. Fajnie, dobra. Mogą w takim razie sobą chociaż porozmawiać. No to przyjęcie takie jest opóźnione, ale no zawsze coś, nie? Zawsze coś. Przyjazne powitanie tutaj ze swoją ciotką jeszcze, z Chloe. O, tu Fryderyk też. Ciekawe, kiedy on umrze. O, muzyczka leci, wszystko gra, wszystko gra. A tyś, kurde, chuderloczku. Kurde, trzeba ją podkarmić. Ten eliksir to był tak zły pomysł. A Dominik, tobie toalety brakuje, nie? Trochę tak. Ktoś kogoś wyśmiewa, ktoś ma z kimś minusy. Chodź do łazienki. Tutaj też by się remont przydał w tej łazience, płytki jakieś zrobić, sprzęt wymienić. No ale na razie zobaczcie, zostały nam tylko 4000 i będzie naprawdę ciężko utrzymać ten dom. Jako że będzie już coraz łatwiej, no to Oktawia powinna wziąć jakąś pracę zarobkową, ale nie jako pracę, bo ona nie może podjąć pracy, bo się zajmuje dziećmi, ale co zrobić? No na przykład, nie wiem, robić na drutach, nie? Chociażby tyle, chociaż coś sprzedawać, żeby jakąś tam gotówkę do domu poprzynosić. O, zmiana dynamiki. Ale pocisk. Oni mieli wszyscy surową dynamikę, a teraz nagle kawalarze. Dobrze. Skoro im się zmienia, może widocznie jako małe dzieci, no to musieli tak trzymać się w ryzach, żeby jakoś to ujarzmić. A jak już są trochę starsze, to trochę im popuszcza <laughs> już. Zepsuło gdzieś? Nie, to deszcz cały czas pada, no tak. Ale no chyba goście dobrze się w miarę bawią, chociaż jest im brudno. Ten tutaj się już chyba świetnie bawi, bo no... Zobaczcie, jak on jest król parkietu, jak się kręci i macha tyłeczkiem. A z teściem możesz pogadać? Przedstaw się? A Deny... Nie no, on ma bardzo dobre relacje. Pomóż naprawić złe relacje z Małgorzatą Maryj. Oj nie, nie, nie. Gocha jednak w tym ich życiu sporo namieszała.
Tak naprawdę to już jest czas na kończenie tej imprezy, bo jest godzina prawie 21. Jutro czas do pracy, czas do szkoły. Dzieci idą do szkoły pierwszy dzień, chłopcy. A ty lekcje nie, masz odrobione lekcje, a chłopcy nie mają odrobionych lekcji, prawda? No prawda. Więc jeszcze odrabiać proszę. Takie zepsute jedzenie masz w wyposażeniu. A my będziemy kończyć przyjęcie, tak. No co, przykro nam z powodu przyjęcia. Nie było tak źle, oni sami są sobie winni, bo przyszli zbyt późno. A teraz was zapraszam wszystkich już no i do spania, i do swoich domów, niech każdy idzie. A, tu poszedł do niej do pokoju, a ty nie chcesz na swoim? O, i kupiłam jej na bransoletki. Stwórz bransoletkę przyjaźni. Może zrobić sobie bransoletkę, może potem będzie miała jakąś przyjaciółkę. Czy ona ma jakąś koleżankę ze szkoły? Kogoś tam poznała, nie? Tą Karminę chyba, tak. Dobra, o, to jest nawet przyjaciółka, to fajnie. A ty, moja droga, możesz w takim razie umieść ząb pod poduszką i zaśnij. Tu też najpierw, nie, do spania już chodź, trochę się prześpisz, najwyżej wstaniesz na siku. I chodź też do spania. I dzieciaki, jak zrobią lekcję, to też pójdą spać. Nie zdrzemnij się. No i właśnie to jest to. Ja chcę, żeby spały, one mają zdrzemnij się. Który ty jesteś? Dominik. I śpi. Dobra. I na tym byśmy zakończyli odcinek. Teoretycznie działo się bardzo mało, bo były tylko właściwie te nieudane urodziny, chociaż wydaje mi się, że ten... Czy ja mam właściwie już kończyć ten odcinek? Może poczekamy, aż będzie jutro. I chciałabym spróbować jutro zrobić ten domek na drzewie, chociaż spróbować. Mam 55 godzin materiału. Na pewno 20 minut jest do wycięcia. Chyba będę kończyć. Najwyżej będzie taki krótszy ten odcinek. No cóż, nie zrobiliśmy teoretycznie dużo. Chciałam jeszcze zrobić ten domek na drzewie, ale dzień już się kończy, a ja nie chcę, żeby moje odcinki były zbyt długie, więc ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Znowu będą urodziny, tym razem naszego ojca rodu, czyli Daniela, a później będą jeszcze urodziny najmłodszych bliźniaków. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!